Siemanko wariaty, na początku filmu strzelcie łapkę w górę i subika. W poprzednim filmie mówiłem, że mam dla was skina do rozdania, także zrobimy szybko losowanko i lecimy z odcinkiem. Dzisiaj odcinek, który wam obiecałem, motocykle widzów, także nie będę przeciągał i zapraszam do oglądania.
Nie jedna kobieta by chciała ugryźć, ugryźć tak, jak ja. Mmm, mm, mm. Takie pyszne, jak nie wiem co.
Odcineczek rozpoczyna Dominik, pozdro dla ciebie. Dominik przedstawia Yamaha Y Z sto dwadzieścia pięć, jest to dwusuw na selekcji B, a rocznik oto tej maszyny to dwa tysiące cztery. Jak Dominik pisze, wyroją za siedem tysięcy złotych. V max to około sto piętnaście kilometrów na godzinę, lecz przełożenie ma na moc, więc V max będzie wynosił blisko dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W Yamaha wymieniał takie rzeczy jak uszczelka dyfuzora, pompa hamulcowa, klocki hamulcowe i łożyska w tylnym kole. Oraz planuje kupić plastiki z rocznika dwa tysiące piętnastego i nową oponę. Dodał od siebie, że ma kanał na YouTubie. Także to wszystko, a ocenkę dostajesz osiem i pół na dziesięć. Drugą osobą naszego zestawienia jest Artur. Pozdrowionka dla Ciebie, mordo. Artur przedstawia Yamaha R sto dwadzieścia pięć z rocznika dwa tysiące ósmego. Dodał także, że spalanie R-ki wynosi trzy cztery litry na setkę i jechał nim ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Jest to jego oczko w głowie, a zarazem pierwsze moto. Yamahę kupił trzy lata temu, lecz ma z nią kilka przygód takich jak ślizg na drodze, urwany podnóżek, poszarpany wydech i lekko otarte boki. Lecz postanowił, że tego tak nie zostawi i podokupuje części. Zmienił wydech i odblokował ją. Jak mówi Artur, to się stało z jego własnej głupoty. W R C wymieniał podstawowe rzeczy takie jak zmiana filtrów w oleju i jeszcze tylna opona została zmieniona szerszą. Dodał jeszcze od siebie, że każdemu może polecić ten model, niekoniecznie jako pierwsze moto. Dorzucił od siebie, że mam pozdrowić psiapsiole Sandy, także pozdro Sandy.
Następną osobą jest Wiktor. Pozdro dla Ciebie, mordo. Wiktor przedstawia swojego crossa X-Motos X B trzydzieści osiem o pojemności sto dwa pięć. Crossa posiada od nowości, który ma już ponad trzy miesiące. Jak Wiktor mówi, moto bardzo dobrze się sprawuje. Nie zdarzyło się jeszcze, aby cokolwiek musiał w nim wymieniać. Oby tak dalej. Szkoda, że krótko go opisałeś, ale i tak doceniam. Dodał od siebie, że liczy, że będzie na odcinku, także jesteś mordeczko. Bardzo fajne zdjęcia, a ocenkę dostaniesz siedem i pół na dziesięć. Czwartą osobą jest Kacper, pozdro dla Ciebie. Kacper przedstawia crossa Honda C R sto dwadzieścia pięć dwusuwie. Rocznik do tej maszyny to dziewięćdziesiąty ósmy, a wychodząc z fabryki miała czterdzieści pięć koni. Lecz teraz ma mniej, ale i tak nie zawodzi w jeździe. Kacper kupił ją za pięć tysięcy osiemset, lecz teraz ceny C R-ki poszły w górę i chodzą w granice do siedmiu tysięcy złotych. Niestety nie ma przełożeń na kilometry i nie mierzył V-Maxa. Mogłeś trochę więcej opisać swoją maszynę, ale i tak jest dobrze. Mega ładny cross, a ocenkę dostaniesz osiem i pół na dziesięć. Teraz mogę was trochę zaskoczyć lub też nie, ale piątą osobą jest Oliwka i jej cross Kawasaki K X osiem pięć, oczywiście dwusuwie. K X posiada sześciobiegową skrzynię, super się na nim jeździ oraz na swój wygląd jest bardzo lekki, bo waży zaledwie sześćdziesiąt pięć kilogramów i ma aktualnie dwadzieścia osiem koni. Jak Oliwka pisze, bardzo cieplutko poleca jako pierwsze moto, bo sama zaczyna od tego i uważa, że wystarczająco na początkującą osobę jest idealny. Fajnie go opisałaś, także ocenkę dostajesz dziewięć na dziesięć i serducho dla ciebie. A jeśli ty chcesz, aby twoje moto pojawiło się na odcinku, to wbij opis pod tym filmem, wszystko będzie wytłumaczone co i jak. Do następnego odcinka, wariaty.
Opowiem ci historię, którą wysłuchaj uważnie, o młodym chłopaku, który odkrył w sobie pasję. Obudził się jak zawsze któregoś dnia tygodnia, włączył składankę, piosenki o motorach. Widział siebie, jak zasuwa na dwóch kołach, zbierał oszczędności, nie myślał o głupotach.